Czołem kochani, szczęść wam Boże! Czy wiecie, że historia Bożego Narodzenia to historia rodzącego się Słowa? Jak w ogóle może urodzić się Słowo? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Ludzie od zawsze pragnęli, aby ich słowa mogły być zapamiętane i przetrwać całe wieki, aby wiedza nie znikła, aby pamięć nie uciekła. Stąd więc od najdawniejszych czasów, zanim nawet powstały dzisiejsze wielkie biblioteki i te nasze mniejsze szkolne, próbowano zapisywać ludzkie słowa. Czy to na właśnie glinianych tabliczkach, czy to z biegiem czasu na wynalezionym papirusie, później pergaminie. Później zapisywano wszystko dokładnie, inkastem, często w klasztorach mnisi to przepisywali, aż w końcu Gutenberg wynalazł druk. Potem słowo pisane, drukowane rozpowszechniło się po całym świecie. I tak trwa do dziś. Każdy może mieć książkę, czytać i mieć słowo, które jest wpisane na wyciągnięcie ręki. Nawet w komputerze, czy po prostu w telefonie. Dziś w Ewangelii słyszymy między innymi takie słowa o słowie, które zapisał święty Jan. Posłuchajcie. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie. Lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy.
Oto Słowo Pańskie. Hola, hola! Zaraz ktoś może powiedzieć, proszę księdza, miało być o Bożym Narodzeniu. Tymczasem w tej Ewangelii to dzisiaj takie same dziwne jakieś słowa o tym słowie słyszymy. To wcale do niczego nie pasuje. Nie ma tutaj ani szopki, nie ma tutaj nic o Betlejem, o gwieździe betlejemskiej. I właściwie, proszę księdza, ktoś znowu by mógł się zapytać, jak to jest możliwe, że jakieś słowo staje się ciałem? Przecież takie rzeczy normalnie się nie dzieją. Dziś, kiedy słyszymy o Bożym Słowie, które staje się ciałem, to tak naprawdę słyszymy ekspresową Ewangelię, telegraficzny skrót i błyskawiczną historię Bożego Narodzenia. Dlaczego? Bowiem to historia o Chrystusie, który staje się człowiekiem. Boży Syn jest bowiem prawdziwym Bogiem. Mało tego, od wieków, od zawsze żyje życiem Trójcy Świętej, więc istniał przed wiekami. Historia Bożego Syna, historia Chrystusa nie zaczyna się ani w dniu Bożego Narodzenia w Betlejem. Nie zaczyna się też dniem zwiastowania w Nazarecie. Trwa zanim świat powstał. Jest przedwieczna. Boży Syn to także Boże Słowo, przez które Bóg Ojciec stwarza cały świat. Dlatego dziś słyszymy w Ewangelii, że przez Niego wszystko się stało, co się stało. Mało tego, Bóg, kiedy sprawia, że Jego Syn staje się człowiekiem, kiedy Słowo staje się ciałem, nie dzieje się to przez przypadek. Jest to po to, byśmy my, zwykli, normalni ludzie, mogli posiąść boską naturę. Byśmy my, zwykli ludzie, mogli stać się Bożymi dziećmi. Jak to zrobić?
Jak to osiągnąć? O tym dowiemy się już w następną niedzielę. Okej, mam nadzieję, że wszystkie dzieci już wiedzą i rozumieją, że Słowo, o którym była mowa dzisiaj w Ewangelii, to sam Pan Jezus, który rodzi się jako człowiek. Bóg, który przychodzi do ludzi. Mam nadzieję, że też wiemy, że Pan Jezus przychodzi na świat po to, byśmy my mogli się stać dziećmi Bożymi. Mam nadzieję, że teraz mamy jedno wielkie KPW. Jeśli podobało Wam się kazanie, kliknijcie lajka, zasubskrybujcie kanał, by nie ominęło Was kolejne Boże Słowo. I wszystkiego dobrego w nowym roku. Szczęść Wam Boże!